Cześć wszystkim, słuchacie podcastu Up The Blues, z tej strony Diana, ze mną dzisiaj nagrywa Szymon. Cześć Szymon.
Cześć, siemanko. Miło się słyszeć, bo dawno ze sobą nie rozmawialiśmy na podcaście.
Tak, oczywiście.
Także cieszę się, że to dzisiaj z tobą gadam.
Szymon, czy, czy ta maszyna się zatrzyma?
<laughs> No kiedyś będzie musiała się zatrzymać. Kiedyś e, nastąpi e, przegrana i dzisiaj było blisko. Dzisiaj naprawdę było blisko i gra nie zachwycała, ale końcowo udało nam się zdobyć te trzy punkty po według mnie naprawdę słabym meczu z naszej strony, ale dobre zmiany zadziałały i, i mamy trzy punkty i walczymy cały czas o europejskie puchary. Aktualnie zrównujemy się z Newcastle punktami, także trzymamy kciuki za dalszą część sezonu.
No tak, właśnie dzisiejsze rezultaty sprawiły, że te zwycięstwo Chelsea było bardzo kluczowe, ponieważ Newcastle swój mecz zremisowało. Manchester United gra mecz z Arsenalem, więc tutaj liczymy na potknięcie drużyny z Manchesteru, więc tutaj kluczowe były te trzy punkty. No i trochę mieliśmy przebojów, jeżeli chodzi o to, żeby je w ogóle zdobyć. Tak jak wspomniałeś, chyba był to jeden z gorszych, jedno z gorszych spotkań w ciągu tych trzech spotkań, które teoretycznie były dobre. No bo tak naprawdę, jeżeli byśmy mieli podzielić ten mecz na dwie połowy, to po pierwszej połowie powiedziałabym, nie wiem jak ty, że Nottingham zasługiwało nawet może na zwycięstwo w pierwszej połowie, bo byli drużyną, która bardziej chciała osiągnąć ten wynik, atakowała. Dzisiaj Nottingham, trochę patrząc na ten mecz też z West Hamem, było troszkę, miało pecha, jeżeli chodzi o te słupki i poprzeczki. Jakoś te słupki i poprzeczki są po naszej stronie, jeżeli chodzi o tą walkę o europejskie puchary w ostatnich spotkaniach.
Ale my też mieliśmy parę słupków, także może się wyrównało trochę.
No niestety tak. Zaczęliśmy trochę z pompą. Chelsea zdobyła pierwszą bramkę. Oczywiście jakbyś ktoś miał zgadnąć po asyście kogo lub golu kogo, to Cole Palmer asystuje do, do Mudryka. I chciałam tylko powiedzieć, że to była dziesiąta asysta Cole'a Palmera, więc Cole Palmer wbija do klubu double-double. Jest to czwarty zawodnik w lidze, który do tego klubu dołączył. I dodatkowo jest to trzeci gracz w historii Chelsea w Premier League, który zdobył ponad dwadzieścia bramek i ponad dziesięć asyst w jednym sezonie. I dołączył do klubu Franka Lamparda i Didiera Drogby w sezonie dwa tysiące dziewięć dziesięć. Kultowy sezon, jeżeli ktoś pamięta. Carlo Ancelotti na, na ławce trenerskiej, Chelsea zdobywająca po osiem bramek w spotkaniu.
I fajnie by było kiedyś jeszcze do tej historii nawiązać w jakimś nowym sezonie, ale ogólnie takie osiągnięcie Cole'a Palmera jeszcze w debiutanckim sezonie jest, jest czymś super. Jak w ogóle oceniasz może Mudryka, bo Mudryk zdobył bramkę, ale no resztę spotkania miał trochę taką szarpaną. Jak to z twojej perspektywy wyglądało?
No, według mnie po, poza tą bramką to nie było aż tak bardzo go widać. W sensie można od niego oczekiwać więcej, na pewno trzeba. Także na szczęście wykorzystał tą, to ciasteczko od Palmera, bo naprawdę świetne było to podanie i, i zdobył tą bramkę, bo pamiętamy, że mecz temu Palmer również dał mu takie podanie i, i nie potrafił tego wykorzystać. Także tutaj to na plus, ale ogólnie nie był to jakiś świetny mecz ogólnie nas, naszych skrzydłowych.
Tak, tak. Do, do Madueke pewnie jeszcze przejdziemy. Mam trochę jego statystyk zapisanych i nie wiem, czy dobrze będzie je w ogóle przeczytać, bo, bo są lekko tragiczne. Ale po tej pierwszym, po tej pierwszej bramce Chelsea Nottingham usiadło trochę na nas i dobrze się broniło. Tak naprawdę broniło się pięcioma obrońcami. Chelsea nie miała za bardzo jak przebić się piłką przez środek pola. Ten środek pola w ogóle był dość szarpany w tej pierwszej połowie. Tam piłka latała od jednego pola karnego do drugiego pola karnego. Ale y, chciałam y, wspomnieć o tych rzutach rożnych Chelsea. No, <laughs> to, co się działo po tych rzutach rożnych, gdzie piłka była wszyliwana w pole karne i Nottingham wychodziło dwa razy z taką bardzo mocną kontrą. Y, po jednej zdobyli bramkę ze stałego fragmentu gry oczywiście, ale no, to było dramatyczne trochę, nie?
No, cała pierwsza połowa według mnie naprawdę była dramatyczna. Graliśmy apatycznie, piłki nam się odbijały, traciliśmy je bez sensu. No, pierwsza połowa według mnie do zapomnienia, bo naprawdę tam Nottingham zasługiwało na to zwycięstwo, ale dobre zmiany Pochettino i też wejście Jamesa po ponad stu pięćdziesięciu dniach absencji spowodowało to, że odwróciły się losy tego spotkania i z dwa do jednego przeszliśmy do trzy do dwóch.
Tak, to było, to było fajne. Ogólnie chciałam później właśnie przejdę do tych zmian, bo wydaje mi się, że te zmiany trochę zmieniły to jakby proces w spotkaniu, ale chciałam trochę nawiązać do tego go, straconego gola Chelsea ze stałego fragmentu gry. Komentatorzy w trakcie spotkania wspominali, że Nottingham <laughs> strasznie dużo bramek straciło po stałych fragmentach gry. To było bodajże dwadzieścia dwa gole stracone, a tylko sześć strzelonych. A przy każdym tak naprawdę stałym fragmencie gry ja drżałam o to, że my stracimy bramkę, a nie, że Nottingham straci bramkę, bo to wyglądało, jakby te statystyki były odwrotne, jakby tak naprawdę Nottingham w tym sezonie te bramki strzelało, a mało traciło, bo no, wyglądaliśmy dość dziwnie w tych stałych fragmentach gry. Widać, że to było mocno jakby przeanalizowane przez zespół Nottingham, ale chciałam też wspomnieć, że mamy trochę niechlubną statystykę, Szymon, i pewnie zadam ci zaraz pytanie, kogo jesteśmy w stanie przebić w tym sezonie, ale dobiliśmy do stu żółtych kartek w tym sezonie.
I jak myślisz, rekord wynosi sto jeden. I kto ten rekord ma w Premier League?
Szczerze, nie wiem, powiem, że Manchester United, ale może to być i raczej na pewno jest złym pikiem. Ale jeżeli chodzi o te żółte kartki,
No niestety to jest Dirty Leeds z sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No ale no, <laughs> ja nawet się nie spodziewałam. Powiem ci szczerze, że pamiętam, że my zdobywamy dużo żółtych kartek, ale że aż tyle?
ale nie aż tyle, nie? Nie aż tyle, ale jeszcze do tych żółtych kartek to zdobywamy teraz, ostatnio zdobywamy ich i tak mniej, chociażby Jackson co prawda zdobył dzisiaj tą żółtą kartkę, ale na przy-
To taka Jacksonowa żółta kartka, tak? Jacksonowa żółta kartka.
<laughs> ale no łapie ich mniej niż na początku sezonu, także się ogarnął. No i Caicedo też zakończył mecz bez żółtej kartki, także na plus.
No ale Caicedo trochę pracował na tą żółtą kartkę, tam, tam można było dać Caicedo tą żółtą kartkę, szczerze.
Jak to spotkanie.
No, żółtą kartkę skoczył Gallagher, który tam, no taka risky sytuacja. Chciał widać przeszkodzić w tej kontrze Nottingham właśnie po tym stałym fragmencie gry Chelsea. Gdyby nie...
Można było za to nawet, myślę, że czerwoną podyktować, w sensie, no bo to było już sam na sam wychodził zawodnik, więc...
No tak, tutaj bronił go trochę Cucurella, który biegł obok, więc yy, pewnie uznali, że jednak jakiś tam safe spot był, jeżeli chodzi o to, czy zawodnik Chelsea by dobiegł do piłki, nie dobiegł. Więc tutaj uf, bo to mogło się potoczyć źle. Ale już podsumowując sobie właśnie pierwszą połowę, dziesięć strzałów Nottingham, trzy celne, pięć tylko Chelsea i dwa celne. Oczywiście jeżeli chodzi o posiadanie piłki, no to Chelsea siedemdziesiąt dwa procent, a Nottingham dwadzieścia osiem procent. Końcowe jakby statystyki wyda-, wydają, wyglądają dość podobnie, bo trzydzieści dwa procent Nottingham miało posiadanie piłki, <laughs> więc niewiele się poprawili, ale mieli aż dwadzieścia strzałów na bramkę. Oczywiście cztery celne, ale o tym chciałam powiedzieć. Słupek Yatesa, słupek Morgana Gibbsa-White'a, poprzeczka Calluma Hudsona-Odoi, niewykorzystana setka yy, Wooda. Tam się działo po prostu, co by się nie działo pod tą bramką, no ale co, jakiś tam Bóg yy, europejskich pucharów nad nami czuwa, żebyśmy nie stracili tych bramek. Ale właśnie druga połowa wyglądała dość podobnie do pierwszej na początku, aż do tych zmian. Nie sądzisz? Myślałeś, że Pochettino jakieś zrobi zmiany w przerwie, czy sądziłeś, że tak po prostu będzie wyglądać i obudzimy się lub nie?
Znaczy ja powiem tak, chciałem, żeby zrobił jakieś zmiany w przerwie, bo rzeczywiście nie wyglądało to dobrze, ale spodziewałem się raczej, że nie zrobi tych zmian w przerwie, bo Raczej rzadko widuję, żeby wprowadzał jakieś zmiany w przerwie, ale później się, później się ogarnął i naprawdę zmiany przyniosły duży pożytek, bo właściwie to dzięki nim wychodzimy na prowadzenie i, i wygrywamy to spotkanie, tak? Sterling, który strzela, no trzeba mu to oddać, ładną bramkę i ta asysta Jamesa.
Mhm.
Dwie, trochę ponad dwie minuty po wejściu na boisko zalicza ładną asystę i Jackson z główki strzela bramkę.
Tak. Tak, właśnie te zmiany właśnie nastąpiły troszkę po tych sytuacjach niewykorzystanych Nottingham Forest. Zszedł Benoit Badiashile, który, który moim zdaniem zalicza dość dobre spotkanie versus na to, co, co potrafił <laughs> robić w tym sezonie. Jakoś tak spokojniejsze te spotkania. W, w jego miejsce wszedł Gusto i zszedł też Madueke. Na boisku zameldował się Nkunku. Właśnie tu nawiązując do Madueke, jeżeli ktoś tam narzeka na, narzeka na Mudryka w tym meczu, to nie wiem, czy widział, <laughs> co zrobił Madueke. Oczywiście ja chcę powiedzieć, czemu tak wyglądał Madueke. Ja oczywiście kupiłam go w fantasy, więc wiadomo, że tak było. Madueke wygrany jeden na jedenaście pojedynków, dwanaście strat i dwadzieścia siedem kontaktów z piłką. <laughs> To wygląda dość dramatycznie, więc nie dziwne, że, że zszedł.
Nie zaliczył też żadnego udanego driblingu. No strasznie, strasznie słabe to spotkanie. Tym bardziej liczyłem na niego w tym spotkaniu jednak, bo pokazywał się z dobrej strony ostatnio. Też więcej schodził do, więcej schodził do defensywy, co u niego jednak tego brakowało w ostatnich, w ostatnich czasach. A dzisiaj naprawdę niewidoczny, nie podłączał się do ataku, a jak już to robił, to robił to z marnym skutkiem, także no słabo, słabo z jego strony i, i smutno to widzieć, bo ja jednak naprawdę bardzo go lubię.
Tak, na Twitterze widziałam takie podsumowanie, że Madueke udający, że pracuje w obronie, chyba bardziej się napracował, niż gdyby naprawdę pracował w tej obronie. Więc to trochę, trochę tak wyglądało niestety. No ale wchodzi właśnie mm, za chwilkę Callum Hudson-Odoi, zdobywa bramkę i ja nie wiem, ale chyba każdy wiedział, co zrobi Callum Hudson-Odoi w tej <laughs> sytuacji. To mi trochę przypomina, jak, nie wiem, czy pamiętasz, był kiedyś taki mecz z West Hamem, gdzie jeszcze Jarmolenko grał w barwach West Hamu i było wiadomo, że zejdzie na lewą nogę. I wszyscy wiedzieli, oprócz graczy Chelsea oczywiście, więc straciliśmy tą bramkę. I tutaj też było wiadomo, bo Callum Hudson-Odoi w tym spotkaniu próbował już tego kilka razy. Raz trafił w poprzeczkę, że jak tylko dostanie piłkę, to będzie próbował zejść na prawą nogę i wkręcić yy, piłkę w prawy róg bramki. No i tak się stało, no niestety Gusto trochę, trochę się pogubił w tym i nie przyblokował na czas. No i znowu były gracz Chelsea zdobywa bramkę przeciwko nam, <laughs> jakaś klątwa. I zaraz...
No, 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 no klątwa, ale też, też trzeba oddać, że to było naprawdę ładne uderzenie.
Mów, mów.
Ale nie tylko, nie tylko on dobrze zagrał z Nottingham, jeżeli chodzi o naszych wychowanków, bo Ola Aina też, też według mnie zaliczył chyba dość solidne spotkanie.
Tak, jakiś, jakiś duch w niego wszedł, nie wiem, <laughs> dobrego obrońcy. Ale nie, no tak naprawdę widać było, że Nottingham miało ten taki kamień z serca im zszedł, gdy, gdy Luton przegrało swoje spotkanie i widać było, że w ogóle atmosfera na, na trybunach, nie wiem, czy to nie był jeden z głośniejszych stadionów, które słyszałam w tym, w tym sezonie, gdzie naprawdę kibice się super bawili tym, że zostaną w Premier League i jeszcze ich drużyna gra dobrze, więc to taki był widać super wieczór dla wszystkich <laughs> na koniec, dla nas też. I widać było, że trochę takim kamień spadł z serca i potrafią tak grać bardziej luźno na tym, na tym boisku. No chociaż też było to trochę takiej nieczystej gry, ale to już tam przejdźmy. I teraz tak, gra spotkanie Reece James, chyba, chyba logiczne, nie? Szymon?
No, no wspaniale jest go zobaczyć, chociaż ja, mówiąc szczerze, bałem się, że wejdzie i znowu się połamie i znowu będę rozpaczał, ale tak się na szczęście nie stało. Można powiedzieć, że, że poniekąd nas ratuje, bo ta asysta naprawdę świetna i też dobrze ożywił prawą stronę. Ale no ja na miejscu Pochettino i też na miejscu Jamesa nie pchałbym się i tak się nie spieszył, bo jednak wiadomo, jak to jest u niego z tymi kontuzjami, no ale finalnie opłaciło się to, że wszedł.
No Pochettino wspominał, że ma nadzieję, że Reece James będzie mógł zagrać te pięć, dziesięć, piętnaście minut i tak, <laughs> tak wymieniał te minuty. Fajnie, że się udało. Duży wkład Caicedo w obie bramki, przy, przy golu Sterlinga asysta, przy golu Jacksona. Asysta drugiego spodnia, stopnia do Reece'a Jamesa, no ale to dośrodkowanie Reece'a Jamesa, ja myślałam, że on tak, tak na pałę tą piłkę kopie, a później patrzę, a tam stoi sobie Nicolas Jackson. Nicolas Jackson oczywiście klasycznie wbiegający w trybuny. Brakowało tylko Axela Disasiego, żeby jeszcze tam się rzucił jak gwiazda rocka w te trybuny, no bo przecież to byłby taki klasyczek, już jeden taki widzieliśmy w tym sezonie. Ale chciałam powiedzieć, że no fajnie jest widzieć Chelsea, która po tym jak jakby traci tą bramkę na dwa jeden, znowu jakoś tak się odbija trochę od tego dna takiego, że już myślimy, że tutaj już się nic nie stanie, że jednak coś nam nie wychodzi. Trochę próbujemy znowu tego całą grę oprzeć na Cole'u Palmerze, który no dzisiaj też mógł mieć kilka asyst tak naprawdę.
Kilka niewykorzystanych okazji przez jego kolegów, ale no
Ale wreszcie, wreszcie się to odwraca, nie? Że nie tylko Cole Palmer jakby robi liczby i nas ciągnie, ale jednak ten cały zespół jako kolektyw coś robi. I ja tutaj może wrócę do Caicedo, bo to jest kolejny świetny mecz w jego wykonaniu. Ta, tak jak wspomniałaś, zaliczył asystę, także wre-, ja w ogóle się cieszę, że robi liczby, bo on ma świetne występy, ale czasami brakuje mu tych liczb i od, w tym spotkaniu i w poprzednim zaliczył asystę.
trochę pewnie nawią- Mhm.
Miał też sto jedenaście kontaktów z piłką i siedem przejęć i dwa bloki. No nie wiem, dla mnie stawiałbym go jako motma tego spotkania. Nie wiem jak ty.
Mhm. Ciężko powiedzieć, bo wydaje mi się, że pierwsza połowa Caicedo była trochę dość szarpana. Tam ogólnie sądzę, że żadna drużyna nie miała trochę środka pola. Te piłki były rozrzucane od lewej do prawej. Była taka kluczowa sytuacja już w pierwszej połowie, gdzie Cole Palmer stał z takimi rozłożonymi rękami do góry i pokazywał przez chyba dwie minuty, że on tam stoi i podajcie mi piłkę. I tej piłki nie dostawał. Trochę takich strat w środku pola, ale oczywiście druga połowa o wiele lepsza. Caicedo ma dość duży wkład w zespół Chelsea, moim zdaniem niedoceniony, szczególnie właśnie pod kątem tych liczb. Teraz właśnie była taka dyskusja, że no nie możemy się cieszyć z tego Caicedo, bo Declan Rice robi liczby, nie? Ale no trochę, trochę gramy w innych drużynach. Caicedo też wymagał jakiejś aklimatyzacji w drużynie i no tak naprawdę jest młodszy od Rice'a i nie grał w tej lidze całe wieki. Więc to też wymagało trochę, trochę dostosowania, szczególnie, że teraz o wiele lepiej Caicedo wygląda, gdy chwilowo nie ma Enzo. To będzie pewnie duży challenge dla Pochettino, by to ułożyć. W przyszłym sezonie tą dwójkę w środku pola, by to wyglądało tak dobrze, jak to może wyglądać.
Tylko wiesz, też pytanie, czy tylko też pytanie, czy takim źle się układało, bo jednak Enzo był też pod formą, nie? Grał z tą przepukliną dość długi, dość długi okres czasu i może to z tego wynikało. Nie wiem, nie chcę gloryfiko-, nie chcę tutaj oceniać, ale to jest na pewno temat na dłuższą, na dłuższą dyskusję, jeżeli chodzi o tego Enzo i ułożenie go razem z Caicedo, bo naprawdę nie wyglądało to dość dobrze.
Mhm.
A teraz, jeszcze gdy Cucurella gra trochę wyżej, wygląda to naprawdę obiecująco.
Tak, chociaż ten pomysł Cucurellą na pewno wyglądał lepiej w poprzednich spotkaniach niż konkretnie w tym. Szczególnie w pierwszej połowie widać było, że trochę nie ma pomysłu na rozgranie piłki środkiem, że Nottingham bardzo dobrze się przemieszcza w tym, w tej swojej formacji, gdzie blokowali nam jakby dostęp do środka pola i musieliśmy sobie rozrzucać piłkę, a tam często traciliśmy ją, no bo z jednej strony grał Madueke, który, który dzisiaj grał po prostu bardzo słabo, z drugiej strony Mudryk, który często źle podaje i też często nie wygrywa pojedynków jeden na jeden. No ale koniec końców wygrywamy jakby spotkanie. Jeszcze chciałam tylko się spytać, czy według ciebie był to karny na Gusto?
Według mnie całe szczęście, że Gusto zdążył oddać strzał, a dopiero później było to spóźnione wejście. No tutaj też myślę, że można byłoby podyktować karny, ale karnego, ale nie ma złości, że tego karnego nie ma. Pewnie inna byłaby perspektywa, jakbyśmy jednak nie wygrali tego spotkania i, i na przykład byłby remis. No osobiście dla mnie aż tak bym nie naciągał i, i dla mnie tam nie było karnego.
Dla mnie był to karny. Wydaje mi się, że zawodnik Nottingham był spóźniony i jedyne, co go ratowało, to to, że Gusto oddał, oddał strzał na bramkę. Nawet nie wiem, czy to był na bramkę, no ale ogólnie, że oddał strzał, ale w, w sezonie, w którym dyktujemy takie karne jak, <laughs> jak ostatnio Kaja Havertza, gdzie Kai Havertz biegnąc, biegnąc zapomina, że rusza, trzeba ruszać nogami i <laughs> zahacza o bramkarza, a tutaj mamy zawodnika, który pełnym impetem jakby próbuje wybić piłkę, widać, że jest o wiele spóźniony.
Strzał, oddał piłkę, tak, no. Zanurkował.
Według mnie no, to był karny, to, że to nie było jakby za bardzo analizowane, to, to to mnie chyba najbardziej boli, bo jeżeli sędziowie by na V A R uznali, że dobra, za mały kontakt, nie wiem, Chelsea tak uzyska korzyść czy coś, okej. Ale no powinny być takie sytuacje analizowane bardziej, szczególnie, że wiele innych jest analizowanych bardziej dokładnie i to jednak są takie kluczowe sytuacje, no bo zobacz, to był, yy, wygrywaliśmy trzy dwa, jeżeli yy, tu mogliśmy być cztery dwa i mieć spokój w końcówce, tak? Ostatnio też zdobyliśmy przecież bramkę z Aston Villą na trzy dwa i V A R nam ją odebrał. I to są takie sytuacje, że przecież Nottingham, tam było chyba siedem minut doliczonych, mogło spokojnie wyrównać w tej końcówce. Przecież to nie jest jakaś czarna magia, szczególnie, że to Chelsea i lubimy tracić gole w końcówce, więc mnie trochę to boli, że, że takie sytuacje nie są jakoś piętnowane.
Jest to niekonsekwencja sędziów. Jest, jest przede wszystkim niekonsekwencja sędziów. Sędziowie są niekarani za swoje złe decyzje i, i, i myślę, że to przede wszystkim jest, jest dlatego, że są chronieni. No tak jak ja wspomniałem, no, można byłoby tu podyktować yy, karnego, ale ja aż, ja aż tak się tutaj yy, nie dziwię i nie bulwersuję, że tam tego karnego nie było.
Pewnie. W ogóle chciałam docenić to, że mm, jednak silna ławka to silna ławka. To jest coś kluczowego, nie?
Da- dawno nie mieliśmy takiej ławki, co? Aż wspaniale to zobaczyć, że wreszcie jest ta jakość aż tak widoczna, gdy zawodnicy wchodzą z ławki, bo jednak ilu mamy aktualnie zawodników kontuzjowanych? Chyba najmniej spośród całego sezonu, tak? To jest czterech czy pięciu zawodników.
No trochę, trochę lista nam się skraca, ale to jest chyba ich pięciu.
Wreszcie nie trzeba jej scrollować, nie?
Wreszcie nie trzeba jej scrollować, tylko widać na, na pierwszej stronie.
To jest plus. Ale trochę zabawne, że w ciągu dwóch spotkań chyba zeszliśmy z czternastu do pięciu. Ja nie wiem, kto kogo tam zatrudnili przez tydzień, że nagle wszyscy z martwych wstali. No szkoda, że to robimy w trzydziestej siódmej kolejce, gdzie zostały nam dwa mecze do końca, bo jeden jest zaległy. I tak naprawdę teraz to już, teraz to już <laughs> nam nie są potrzebni prawie ci gracze, bo jakoś byśmy sobie pewnie...
Nie no, są potrzebni, trzeba, trzeba walczyć o te europejskie puchary, jednak cały czas jest szansa.
Tak.
Nawet na to, w związku z tym potknięciem Newcastle, na to szóste miejsce. Szkoda, że się Tottenham nie potknął.
Właśnie i teraz możemy... Oj, było blisko, było blisko. Tam obrońcy stwierdzili, że biorą sprawy w swoje ręce i niestety zdobyli bramki. Co chciałam powiedzieć? Chciałam trochę właśnie podsumować tą sytuację pucharową. Pewnie dużo osób wie, ale może kilka osób nie wie. Sytuacja wygląda tak, że aktualnie piąte miejsce daje Ligę Europy. Jeżeli Manchester City zdobędzie Puchar Anglii, to szóste miejsce też daje Ligę Europy. Siódme miejsce daje Ligę Konferencji. Jeżeli United wypadnie poza siódemkę i zdobędzie Puchar Anglii, to niestety siódme miejsce nie będzie dawać europejskich pucharów. Więc <laughs> dlatego tak kluczowe jest, by zespoły przed nami traciły punkty i żebyśmy my wygrywali wszystkie spotkania, bo idealnie byłoby skończyć na szóstym miejscu. Bo znając życie, ja obstawiam, że City zdobędzie ten Puchar Anglii, ale no mam z tyłu głowy.
Trzeba mieć to z tyłu głowy, nie? Że jednak ekipa Ten Haga może zaskoczyć. Dziwne, <laughs> dziwne, że to mówię, ale tak, może zaskoczyć i nawet wygrać z tym City w finale. No wtedy, jeżeli byśmy byli na siódmym miejscu, a oni wypadli i zdobyli ten, ten puchar, to nie wiem, stra- <laughs> straszny by był to smutek, że tak walczyliśmy przez cały sezon, żeby dostać się do tych pucharów, a ostatecznie byśmy odpadli. Naprawdę by był wielki pech. Dlatego tak ważne jest wejście do tej szóstki, żeby ubezpieczyć się na wszelkie możliwe, na każdą możliwą ewentualność, ale jednak fajnie by było, żeby ta Liga Europy była zapewniona, czyli żeby United przegrało, przegrało ten, ten finał, bo tak jak wspomniałeś, jeżeli wypadną, a wygrają, to to się zamieni i szóste miejsce nie będzie dawało Ligi Europy, a Ligę Konferencji.
Wiesz, mi to już obojętne trochę, czy to Liga Europy, czy Liga Konferencji. Oczywiście wiem, którą fajnie bym ten, ale zawsze te europejskie puchary. No i jeszcze możemy liczyć, że, <laughs> że ten Tottenham przegra dwa następne spotkania. Mamy sześć punktów do nich straty i z tego co wiem, chyba taki sam bilans bramkowy, jeżeli chodzi o Nie wiem, co tam później, chyba nie wiem, czy nie mecze bezpośrednie, tutaj wiadomo, że Tottenham to my tam <laughs> spokojnie, ale no Tottenham ma mecz z City, tylko ostatni mecz mają chyba z Sheffield United niestety, trochę się źle ułożyło. Newcastle ma spotkanie bezpośrednie z Manchesterem United, więc któraś z drużyn na pewno straci punkty, więc tak naprawdę musimy, albo się podzielą, ale to i tak strata, to i tak strata.
Albo się podzielą punktami.
<laughs> Więc no musimy patrzeć na siebie, ale też trochę na drużyny wokół nas i liczyć, że City zdobędzie Puchar Anglii, żeby być spokojnym.
Tak jest. Nie no, ja myślę, że tutaj ja myślę, że tutaj nie możemy patrzeć na drużyny wokół nas i jednak musimy wziąć sprawy w swoje ręce. Jednak jesteśmy Chelsea i musimy dowodzić to jakością i nie oglądaniem się na jakieś inne zjawiska losu, tylko po prostu pchać po swoje, wygrać następne dwa spotkania, oby, i, i, i nie patrzeć na to, czy United podniesie puchar, czy wypadnie poza siódemkę, tylko po prostu przypieczętować to pewnie i wejść do europejskich pucharów.
United bez pucharów i bez pucharu to moje marzenie. Więc będę to manifestować przez następny tydzień pewnie i jeszcze tydzień, bo wtedy jest jeszcze puchar. Może, że będziemy na szóstym, wtedy nie będę musiała nic manifestować. Następne spotkanie gramy z Brighton w środę i na koniec sezonu gramy z Bournemouth u siebie na Stamford Bridge. Tam wszystkie mecze lecą jednocześnie wtedy w niedzielę. Z Brighton gramy na wyjeździe. No mam nadzieję, że, że na spokojnie oba spotkania i że Chelsea, Chelsea wróci tam, gdzie ich jest miejsce.
No to Brighton by się wydawało, że będzie to spokojne spotkanie, ale jednak po tym Newcastle dzisiaj no, <laughs> można mieć pewne obawy, że jednak mogą te punkty urwać. Ale miejmy nadzieję, że tak się nie stanie.
Tak, miejmy nadzieję, że, nadzieję, że tak się nie stanie. Kończymy pozytywnie. Chelsea zdobywa trzy punkty w spotkaniu z Nottingham. Nie popsuła Chelsea weekendu, więc jest fajnie. I co? Ostatni tydzień tego sezonu Premier League. Był to dość wymagający od nas, od nas sezon. Mentalnie <laughs> i, i ogólnie wytrzymałościowo, jeżeli chodzi o psychikę. Ale no już
No był sinusoidalny. Wzloty i upadki cały czas.
no, to kibicujemy Chelsea, gdyby było za spokojnie, nie byłoby normalnie. Więc y, musimy takie rzeczy y, mieć u siebie. Więc y, dzięki, Szymon, za dzisiejszy odcinek. Y, słyszymy się na pewno też niedługo po spotkaniu z Brighton i po ostatnim spotkaniu z Bournemouth i później przygotowujemy dla, dla Was podsumowanie sezonu, na pewno z gośćmi specjalnymi, na które już teraz zapraszamy, bo to będzie pewnie dłuższy materiał, w którym podsumujemy to, co się, to, co się działo w tym sezonie Premier League, jeżeli chodzi o Chelsea.
Cześć wszystkim i oczywiście na sam koniec przypominam o, o kawkach. Jeżeli doceniacie naszą pracę lub chcecie okazać wsparcie, to zapraszamy na Buy Coffee. Planujemy trochę zmian na przyszły sezon, żeby wejść na trochę wyższy poziom, więc na pewno każde wsparcie nam się przyda. I zachęcamy do subskrypcji na, zarówno na Spotify, jak i na YouTubie, dawanie ocenek, łapek w górę. Wszystko tam. Nie znam się, nie jestem YouTuberem. Dawajcie łapki w górę i będzie super.